Jesteśmy już załadowani.
Mhm, tak jest, ja już też jestem załadowany i wiesz co? Eee, będzie się działo, będzie się działo. Eee, no i mamy Lezaela, mam przynajmniej, mam przynajmniej nadzieję, że to tak się czyta.
Tak, Hiszpanie po prawej stronie, Hiszpanie po prawej stronie, chociaż nie wiem, może to jest, a to jest I chyba, a może L.
Mhm. Jezael, Lezael, no jakoś tam Zael, coś tam Zael. W każdym razie zauważ, że oni obaj grają zergami.
Tak.
Podczas gdy u naszych chłopaków mamy oczywiście Terana oraz Zerga, dobra kombinacja. E, wiadomo, że jeśli chodzi o dwa na dwa, no to tutaj troszeczkę inaczej te wszystkie pusze wyglądają, ale panie i panowie, E S L C C i mamy ostatnią decydującą grę tego tak naprawdę dosyć dużego best of five.
Dobra, muszę cię na moment zostawić, panie Zajdzie, niestety.
Mhm. Oczywiście.
Obowiązki wzywają. Kamera jest na tobie.
Oczywiście. Mhm. W każdym razie no mamy tutaj, mamy tutaj e, dosyć konkretną rozgrywkę przed, naszy, przed naszymi z-, graczami. Ja myślę, że spokojnie można by tu coś tutaj pokazać. Pamiętajmy, że chłopaki na pewno mają dużo do powiedzenia. DieStar oraz Nerchio to są mocni gracze. No i zaraz zobaczymy. Tyrador Keep to jest nasza, e, to jest nasza rozgrywka. Mm. No i właśnie. Jezael albo Le-, Lezael, nie wiem, jak tak naprawdę to się czyta, oraz Alastor grający obaj z zergami. Jedyny teran tak naprawdę na tej mapie to jest DieStar. E, jak na razie, jak na razie niezbyt wiele nam się tutaj dzieje. E, mhm.
Jestem, jestem. Przepraszam najmocniej. No dobrze, co chłopaki się wolują nasi.
Mhm.
A co? O, jest expo ze strony Nerchia, a z drugiej strony Zergi.
No właśnie, te zergi, wiesz co, coś tutaj będą nam...
Jest expo, to double expo.
Tak, double expo, wiesz, no skoro, skoro wiesz, skoro gramy na Terana oraz Zerga, no to tak naprawdę, wiesz, ja myślę, że taka podwójna ekspansja to nie jest zły pomysł. Myślę, że nawet, wiesz, taka pojedyncza ekspansja i czternaście czternaście to byłby też fajny, taki, wiesz, dosyć bezpieczne otwarcie. A jak na razie...
Wiesz, tu jest taki problem, że e, <laughs> tak, będzie, będzie musiał jakoś radzić sobie z tymi budynkami DieStar, bo jednak creep przeszkadza tutaj.
Mm,
<laughs> Jak na to nie spojrzeć. E, no i będzie, będzie też to troszkę zabawy z tym.
mhm.
No ale nic, Nerchio za momencik będzie miał expo, e, jego spawning pool w połowie ukończony, robi się ekstraktor. E, no i po drugiej stronie bardzo podobnie, obydwa ekstraktory i spawning poole. Mm, i liczba robotników mniej więcej taka sama. Ja tam te zakładki produkcyjne pozamykam, bo to dużo miejsca tutaj zżera.
Mhm. Znaczy, wiesz co, akurat jakieś takie ogromne ilości, żebyś to widział w osiem na, w cztery na cztery.
A
Mój Boże!
No tak, to się zgadza.
Absolutna tragedia. Zobacz, co robi DieStar. W tym momencie robi po prostu reaktorowane Heliony i będzie za chwileczkę ekspował. Według mnie to bardzo poprawne to, co robi w tym momencie, ze względu na to, że po prostu skoro gramy na podwójnego zerga, no to dlaczego po prostu by się nie zdecydować to, co na pojedynczego także działa. E, z drugiej strony, wiesz co, możemy tutaj widzieć taką, wiesz, drobną, drobną różnicę w build orderach ze strony tych dwóch graczy. Jak na razie oczywiście mamy standardy pod tytułem, no skoro zbudowaliśmy ekspansję, to zbudujemy więcej dronów, ale z, e, jedna rzecz, która, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to Natural nie jest aż tak super otwarty, tutaj jednakże troszeczkę ten creep będzie musiał się rozsiać. Zastanawiam się, jaką e, defensywę, e, system defensywny odbiorą tutaj, e, odbiorą tutaj, e, obiorą tutaj obaj gracze. Roach Warren budowany e, przez Alastora na creepie Lezaela.
Mhm. No ładnie, ładnie.
Zauważ także, że, zauważ także, że tutaj skałki są niszczone przez Lezaela.
Ale
I tak naprawdę te skałki, no właśnie.
to ciekawe, bo to jest bardzo szerokie wejście. Taki mie- miecz dwusieczny, że tak powiem, bo w przypadku jakiegokolwiek ataku ze strony mm, ze strony mm, e, no i DieStara i Nerchio będzie tam naprawdę ciężko się Zergowi wybronić.
Hmm. Mhm.
Widzę, że DieStar zrobił Command Center i on, mam wrażenie, że będzie tam na dół za momencik chciał ekspować. Tu już powolutku jakiś ruch jednostek.
Słuchaj, jest świetny, świetny tekst z czata.
Słucham. Tak?
Jak przegramy, to będzie na Tefela.
Tak.
Zobacz, później będzie wszystko przez ciebie. Ale zobacz, oni te skałki niszczą super szybko. E, mamy kilka helionów, które teraz oczywiście znajdują się e, chyba w zasięgu patrzenia tych, e, tych overlordów. Zaraz zobaczymy. Nie, nie widzi, nie widzi ten overlord tego, więc e, no zaraz zobaczymy, cóż tutaj, cóż tutaj będzie grane, ponieważ jak na razie, e, jak na razie mamy Alastora, który wychodzi swoimi roachami tutaj z zerglingów, także jest troszeczkę, one mają speeda, dwa jedynie, e, dwa jedynie heliony, aha.
Nie widzi DieStar, nie widzi DieStar tego, co tutaj... O, widzi, widzi teraz. O, zobaczył, że przemieszczają się tutaj i Roache, i Zerglingi, więc wiedzą, co się święci.
Mhm.
No mają Walla, Nerchio robi Zerglingi i Leira, ale ma też Roach Warren, jeżeli dobrze patrzę.
Mhm. Wiesz co, to może być dosyć dobre, ponieważ jeśli, wiesz, zostanie, o, jednak już nie będzie zbyt dobre, ponieważ właśnie budowane jest dziesięć banelingów i jak dla mnie, no to może być po prostu bardzo niebezpieczny atak ze strony obu tych graczy. E, zaraz zobaczymy zresztą, tutaj eksplodowany chyba zostanie, no co najmniej jeden supply depot, odbudowany jest bunkier, mamy troszeczkę helionów. E, teraz potrzebuję tak naprawdę roachy Nerchio, potrzebuję naprawdę bardzo, bardzo szybko roachy. No i mamy, e, mamy supply depota, który w tym momencie pada, roaczyki nam wpadają razem z tymi zerglingami.
Oj, został zniszczony.
Zaraz zobaczymy, jak tutaj Bane to wszystko ogarną. W linii minerałów znajduje się troszeczkę, troszeczkę tego wszystkiego. Muszę przyznać, że to nie wygląda dobrze, to nie wygląda dobrze. Mam wrażenie, że, mam wrażenie...
Jeszcze niewiele tych Bane'ów wybuchło teraz. Mnóstwo się ładuje tutaj wydobycie. Oj, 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 oj. Dużo zostało stracone. DieStar się broni tutaj tymi Helionami, ale Roachy tu jest bardzo dużo jeszcze. No, straty potężne. Słyszę Banshee tutaj strzelającą. Nerchio ma w tym momencie dwadzieścia jeden dronów. On się tutaj wycofał do naturalnego. No, cały czas jeszcze Roache od Alistara, Alastora, Alstora, przepraszam, znowu źle czytam.
Mhm.
No.
Tak jest, no nie wygląda to dobrze tutaj, oczywiście spróbują się bronić jeszcze nasi gracze, ale sytuacja przedstawia się w niezbyt różowych kolorach. Z drugiej strony jednakże Nerchio ma dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem dronów, co oznacza, że ma ich o, o, no w tym momencie już o osiem więcej od różowego, od różowego zerga. Muszę przyznać, że E, wiesz co, to może nie wyglądać aż tak źle, to może nie wyglądać aż tak źle. Chłopaki się obronili, e, wszystko wygląda dosyć spokojnie.
Mhm.
DieStar w tym momencie łapie swoją ekspansję, więc e, no nie wiem, wiesz co, naprawdę nie wygląda to według mnie aż, aż, aż tak mega tragicznie.
No dobrze, i teraz cóż, lair u e, Alastora. Nie ma jeszcze layera u Lezaela. On tutaj spokojnie dodronował. Nie, przepraszam, co on robi? Dronuje, dronuje sobie.
Mhm.
E, no cóż, DieStar uruchomił ekspansję. No czas na was, chłopaki, czas się tutaj ruszyć.
Tak, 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 tak. Ta Banshee powinna coś tutaj zrobić.
Halo, halo.
E, Jak na razie dwie z nich latają sobie tutaj po mapie i no nie widzimy jakiegoś ogromnego harasu. Pamiętajmy, że e, jeśli chodzi o tą trzecią ekspansję w tym głównym mainie trzech graczy, to ona jest bardzo otwarta na jakikolwiek haras, jakikolwiek siege tanki na dole lub coś w tym stylu, ze względu na to, że po prostu jest ona zwrócona w stronę pol, pola bitwy, tak naprawdę, patrząc na to z tej strony. No i mamy te dwie Banshee, które wpadają, zaczynają snajpować kolejne drony. Bardzo ładnie podoba mi się to, co robi w tym momencie DieStar, który e, no kilka, kilka w tym momencie dronów zniszczył. Same Banshee oczywiście spokojnie się wycofają. No i mamy No i mamy jakieś straty właśnie, no jak, jak wyglądają te straty, ciężko nam powiedzieć, ale tutaj zostało stracone, e, z tego co zauważyłem, no około, myślę, pięciu sześciu dronów.
Mm. No patrzę na straty z obydwu stron. Nerchio tutaj najbardziej ucierpiał. dwa tysiące sześćset w plecy, dwa tysiące dwieście ma e, Lezeal.
Mhm.
Mm. DieStar najmniej stracił, co ciekawe. On teraz jest mega aktywny, jeżeli patrzę na zakładkę produkcyjną. E, no i zobaczymy. Zaraz Hatchery będzie gotowa. Te Banshee wróciły. No długa gra się zrobiła, ponad dziesięć minut tutaj. Ciężko powiedzieć, czy ktoś ma w tym momencie przewagę jakąś taką większą.
Mhm.
No
Pojawia nam się tutaj troszeczkę Helionów, które jadą od DieStara w stronę Naturala. Tutaj są trzy Queeny, więc e, obrona może być dosyć konkretna. Z drugiej jednakże strony nie mamy ani jednego Spine Crawlera, więc nie wiem, czy DieStar będzie chciał coś z tymi Helionami robić. Nerchio buduje bazę przy Goldzie, to jest tak naprawdę najbliższa baza oprócz tej e, na godzinie jedenastej, która jest zablokowana skałkami, którą chciałby tutaj zbudować. No i wiesz, no i mamy dwa wejścia tak naprawdę do baz graczy hiszpańskich. DieStar jak na razie buduje swoje pierwsze siege tanki, nie widzę, nie widzę mm, siege mode'a, a z drugiej strony mamy także czternaście mutalisków ze strony, ze strony Alastora, osiemnaście już w tym momencie.
osiemnaście nawet, no.
Naprawdę jest mocno feedowany chyba, chyba gazem ze, ze strony swojego Alaja.
No tak, zobacz, on dopiero Leira w tym momencie robi makro hatche sobie tutaj dostawił. No on samymi tymi podstawowymi jednostkami raczej będzie działał.
Nie tylko. Hmm?
Nerchio w tym czasie widzieliśmy złoto zajmuje.
Mhm.
No i no musi dojść.
Wiesz co, dwadzieścia, ponad dwadzieścia mutalisków właśnie zostało zbudowanych, więc e, no ja tego nie widzę aż tak, aż tak bardzo ze strony naszych graczy. Tutaj wiesz, te pojedyncze sporkrolery nie będą w stanie długo się e, utrzymywać przeciwko e, tak mocnej, tak mocnej grupie mutalisków. Zobacz, że tego jest naprawdę już w tym momencie bardzo dużo. Mamy także zerglingi, które e, wyskakują tutaj od e, różowego zerga. No i muszę przyznać, że DieStar nie będzie tutaj w, w stanie się obronić zbyt dobrze. E, właśnie teraz padają nam te mutaliski. Zaraz zobaczymy, czy jakiś Stimpack zostanie zagrany. DieStar jak na razie nie stimuje swoich jednostek. Mamy kilka helionów, które teraz padają. Teraz zostanie zagrał Stimpack i te mariny tak naprawdę padają dosyć szybko, ale także duża liczba mutalisków została zniszczona. Zostało ich dwanaście jednakże i wygląda to naprawdę niezbyt dobrze ze strony naszych polskich graczy.
No, cały czas jeszcze przestrzeń powietrzna kontrolowana przez Hiszpanów. Roach Energia tutaj atakują zerglingi e, Al Alstora. E, no, obronili.
Mhm. Obronili, dokładnie tak. Tutaj e, cały czas więcej mutalisków jest zbudowanych. No i zaraz zobaczymy, te queeny powinny także wziąć się tutaj za atakowanie. Mamy, mamy mariny, które teraz już w dosyć konkretnych ilościach. No i zobacz, że ładnie zostało to wszystko obronione. Te trzy, te dwie Banshee czekają na goldzie Nerchia, więc zastanawiam się, czy jakikolwiek atak będzie miał miejsce tutaj za pomocą tych Banshee. No i mamy także golda ze strony Lezaela.
No, to już długo nie potrwa, bo tutaj e, obydwaj, obydwie strony mocno już do pewnego stopnia wyeksploatowane.
Mhm.
Widzimy, że tutaj Evo Chambery się zaczynają pojawiać. No nie, dwa mocne ataki ze strony Hiszpanów, dwa razy tutaj ataki rozbiły się o defensywę. Ja powiem szczerze, że tutaj nie widziałem, co się dzieje, jak te wszystkie <laughs> cztery armie się ze sobą zbiły w jedną kupę na tej rampie.
Mhm. Tak, tak, tak. Ciężko tam było, ciężko tam było cokolwiek tutaj zobaczyć, ale wygląda na to, że o, Fungal!
No ale teraz puszują nasi roache do przodu, idą te muty wszystkie.
Ale zostało złapane to wszystko. Zobacz, jak świetnie teraz mariny wpadają, koszą wszystkie mutaliski, absolutna miazga. I teraz mamy tylko zerglingi, które e, tak naprawdę nie będą w stanie zrobić zbyt wiele. Razem z, razem z tymi fungalami myślę, że Nerchio będzie w stanie tutaj powstrzymać bane'y swojego przeciwnika, które następnie zostaną rozstrzelane.
No.
To jest mega mocny atak.
Tak, zgadza się. Zobaczmy, bo teraz z drugiej strony masa zerglingów są tutaj na saporcie Marines. No, idą Bane'y, idą Bane'y, zobaczmy.
O, mocno, mocno.
Dobry fungal, jeden. Drugi fungal na Banelingi, zainfekowani Terranie tutaj.
Zaraz zobaczymy te bane'y, te bane'y muszą dostać drugiego fangala, ale zostaną zniszczone. Teraz Roache wpadają, jest jeden tank ze strony DieStara, który w tym momencie posiada Siege Mode'a, rozłoży się G G!
Nerchio. No właśnie.
Mamy jeden do zera, jeden do zera, rozumiesz to?
Tak jest, tak jest.
jeden do zera.
Wow.
A, jeszcze tutaj wygląda na to, że, że wiesz, chociaż czekaj, chwileczkę, jeden do zera, wygląda na to, że drugi gracz nie chce tutaj wyjść z tej gry, <laughs> będzie starał się bronić e, troszeczkę jeszcze, no zaraz zobaczymy, wiesz co, ja troszeczkę za wcześnie, za wcześnie, wiesz, zawołałem, a tutaj
<laughs> Czekaj, no ja już wyszedłem. Ja już wyszedłem. <laughs> Ale mi się score screen normalnie pokazało. Nie rozumiem tego.
nie, mi, mi, mi tutaj dalej, mi tutaj dalej te jednostki walczą, ja nie wiem, czy wszyscy wyszli, ale serio, serio masz score screen?
No ja... No tak, score screen, wyszedłem z gry.
Poczekaj.
Okej, bo ja mam, bo ja mam tego, bo ja mam jeszcze Lezaela, który ma ponad trzysta A P M, więc nie za bardzo rozumiem, o co tutaj chodzi. Słuchaj, no on naprawdę kontroluje, morfuje właśnie Bane'y i w ogóle, więc
Nie rozumiem tego. <laughs>
zupełnie też tego nie rozumiem. Okej, ale teraz wyszedł z gry, bo, bo, bo po prostu chłopaki spuszowali już w tym momencie do maina.
Mhm. Dobra.
Mega dziwne, pokazał ci się score screen.
No dokładnie tak. Dobra, słuchaj, Zedzie, niestety na ostatnią grę będę, mam nadzieję, na ostatnią grę będę musiał zostawić cię samego, to znaczy zostałem włączony, dołączę do gry, będziesz sterował kamerą po prostu, jeżeli nie masz nic przeciwko, mój, mój syn mnie wzywa.
Jasne. Jasne, jasne, jasne.
Więc nie zostanę, poczekam, aż ta gra będzie założona i wtedy e, dołączę do niej.
Mhm.
Także ja już po prostu obserwuję monitor, ale, ale wyłączę się z mówienia chwilowo. Dobra?
No jasne, jasne, jasne.
Także przejmujesz stream, a ja się dołączę do gry, jak tylko zobaczę, że jesteś już w niej. Dobra?
Jasne, oczywiście już w tym momencie się, się będziemy podłączać.
Okej. To jeszcze wrócę pewnie na samą końcówkę, ale chwilowo jestem A F K.
Oczywiście, jakbyś tylko tam właśnie mógł się podłączyć, to byłoby super. Eee, no zobaczymy, słuchajcie, ponieważ w tym momencie e, jest, jest gorąco, słuchajcie, jest gorąco. Zaraz zobaczymy, cóż będzie się tutaj dziane, e, działo, przepraszam bardzo. Hmm. Okej, słuchajcie, z tego co widzę, z tego co widzę, chyba za chwileczkę gra zostanie e, założona. Uuu, będzie się działo, słuchajcie. No zaraz zobaczymy, co tutaj chłopaki nam pokażą, ponieważ e, nie widzę tutaj mapy, która zostanie założona. No, go, go, go next, e, chciałoby się tutaj powiedzieć. E, zaraz zobaczymy, cóż tutaj będzie za druga mapa. E, no, ten map pool dwa na dwa może być dosyć ciekawy. E, zaraz zobaczymy, cóż chłopaki nam tutaj wymyślą, ale jeden do zera w tym best of three. Pamiętajcie, jeśli teraz wygramy tą drugą grę, no to jest koniec. To jest koniec i my przechodzimy do finału.
Um, <laughs> I'm with DieStar, bla bla bla. Citadel, Twilight Fields, Lunar i Tyrador. To, to jest nasza, to jest nasz map pool. Nie, nie kojarzę oczywiście e, tutaj dokładnych tych nazw. Twilight. No właśnie, żeby, to, żeby te nazwy tutaj ogarniać, to by było dobrze. Zaraz tutaj ogarniemy. No, co chłopaki wybiorą? Właśnie, jaka będzie druga mapa, zaraz się dowiemy. Mapa jeszcze nie została założona, więc przydałoby się tutaj, mm, przydałoby się tutaj ją zauważyć. No, chłopaki, zakładać tą grę, żebyśmy tutaj, żebyśmy tutaj zobaczyli tą naprawdę świetną ostatnią rozgrywkę. Ja tutaj nie widzę, żeby cokolwiek zostało założone. Um, ja tutaj jak na razie nie widzę czegokolwiek, co zostałoby założone. E, z tego, co tutaj ogarniam, ani DieStar, ani Nerchio nie znajdują się w żadnej grze, więc chwileczkę jeszcze poczekamy. No. Tak naprawdę ja nie, nie za bardzo lubię czekać w takich momentach, ze względu na to, że mnie łapie dosyć mocne ciśnienie pod tytułem czy będziemy, czy będziemy w stanie wygrać tą drugą grę oraz może nawet ewentualną trzecią. A mam naprawdę ogromną nadzieję, że będziemy w stanie i że skończymy po prostu na dwa do zera.
Więc chłopaki, lepiej, żebyście tutaj coś nam założyli, ponieważ e, o, wygląda na to, że, że DieStar jest już w lobby, więc joinujemy. Marcinie, możesz też tutaj zajoinować. No właśnie, wszystko już zostaje ogarnięte. Gdzie jest Nerchio? Gdzie jest nasz Nerchio Sean? Okej, chłopaki są gotowi. Jezael oraz Alastor kontra DieStar i Nerchio. No i przydałoby się tutaj tą grę rozpocząć. Twilight Fortress to będzie nasza, nasza kolejna, e, kolejna mm, mapa. Okej, e, nie wiem za bardzo dlaczego, ale nagle kilka chłopaków nam tutaj wyszło z tego, wyszło z lobby, więc my też wyjdziemy. Może jakaś zła mapa została założona, nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi, ale przydałoby się już to rozpocząć. Okej, jesteśmy zapraszani, Nerchio nagle zaczął grać quick match, a teraz się zdiskonektował z Battle kropka netu, nie wiem, co się tutaj dzieje. E, Marcin też jest dobra, więc wszystko będzie ok. Ok, wszyscy są już. Twilight Force też zostało założone po raz kolejny. Game Festival kropka P L to jest, orga-, to jest coś, co jest tam organizowane w Bydgoszczy, tak? Czy coś takiego? dwadzieścia pięć jednostek na S C dwa będzie tutaj ogarnięte. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Może być tutaj bardzo fajny turniej. My jednakże skupimy się w tym momencie na, no, na Twilight Fortress, które będzie naszą, naszą drugą grą. Jezael oraz Alastor na Nerchio i DieStara. jeden do zera dla naszych polskich graczy w tym best of three, a wygrany, wygrana grupa z tego wszystkiego zdobędzie ten upragniony trzeci, decydujący punkt w tym best of five pomiędzy tymi dwoma graczami. U góry Mamy e, graczy hiszpańskich. Super, że jest kamera na mnie, więc mogę... Uuu, yeah! Okej, z głupotami koniec. Mamy naszych graczy, graczy hiszpańskich, którzy znajdują się na górnej części mapy. Jakby oczywiście tak troszeczkę przesunąć tą kamerę, to teraz mamy góra i dół. E, a z drugiej strony oczywiście mamy e, naprzeciwko tych dwóch zergów mamy Zerga oraz Terana, jakimi są Nerchio oraz DieStar. Mapa, w którą myślę, że każdy tak naprawdę grał, kto, kto kiedykolwiek prowadził jakąś rozgrywkę dwa na dwa. Mapa, która jest <laughs> dosyć ciekawie zrobiona. Mamy jedną wąską relatywnie rampę z takiego maina oraz naturala. Tutaj są, jak zauważyliście, dwa naturale, które znajdują się po prostu przy tych mainach bardzo bliziutko, więc można tutaj, można tutaj zapodać można tutaj zapodać mocnego tego, mocnego, e, cóż, jak to się tam nazywa? E, Po prostu szybką ekspansję można tutaj zapodać. No a tymczasem mamy DieStar, który buduje swoje pierwsze baraki. E, One Rax Expand można by się, można by tutaj e, e, nam pokazać. Zaraz zresztą zobaczymy. Jak na razie Alastor, e, z tego co widzę, razem ze swoim sojusznikiem mają po piętnaście dron, więc chyba nam się tutaj ekspansję szykują. Zaraz zresztą Zaraz zresztą zobaczymy, cóż tutaj będzie się działo. Zresztą zauważcie, Nerchio od razu robi piętnastą haczę, więc tutaj tak naprawdę nie spodziewałem się tak naprawdę czegokolwiek innego. No i mamy pod, podwójna piętnasta wylęgarnia ze strony obu tych zawodników. Zaraz zobaczymy, jak tutaj nam się to wszystko rozbije, ponieważ jak na razie DieStar, no właśnie, buduje swoje pierwsze baraki, tutaj jest zagrany gaz, więc myślę, że myślę, że będzie grał także Heliony. Tymczasem, tymczasem, no właśnie, jak na razie. I słuchajcie, ja rozumiem, że jest troszeczkę, troszeczkę tutaj gości z Hiszpanii, którzy, którzy sobie rozmawiają, ale, ale to nie znaczy, że mamy ich, wiecie, jakoś tutaj wytykać palcami albo coś takiego, więc chciałbym także, żebyśmy pokazali, że nawet jeśli oni są po prostu jacyś badmanersy albo coś w tym stylu, to my także nie, to my nie musimy tacy być, prawda? Więc fajnie było, gdyby pokazać tutaj, jak, że, że polska scena S C dwa jest manner. No i co? No i jak na razie, jak na razie mamy tutaj Alastora oraz jego sojusznika Jezaela, który w tym momencie, w tym momencie oczywiście budują te spawning poole, za chwileczkę będziemy mieli gaz na speed do lingów. Zresztą ten gaz jest troszeczkę wcześniej tutaj wyzbierany przez Jezaela. Zauważcie, że, że w tym momencie ma, o właśnie, teraz buduje, opracowuje nam się ten gaz. No i mamy DieStara, który za chwileczkę zakończy nam fabrykę. Spokojnie, reaktorowane heliony będą tutaj grane. Um, w każdym razie, w każdym razie...
Zastanawiam się, cóż będzie, cóż będzie chciał tutaj... Pozdrawiam Rafałka, mówi Nerchio, więc okej, my także pozdrawiamy <laughs> Rafałka, Alastor tutaj daje znak zapytania, e, nie wiedząc, o co chodzi, ale mamy Alastora, który robi Roach Warren oraz Jezaela, który robi Baneling Nest, więc e, mamy tutaj tak naprawdę taką samą sytuację, którą widzieliśmy w poprzedniej grze, czyli będzie miał miejsce ten p-, p-, dosyć teoretycznie bardzo mocny push ze strony obu tych graczy i zastanawiam się, cóż tutaj nasze chłopaki pokażą na to, co będzie się tutaj działo. Jak na razie wall jeszcze nie został, nie został dokończony, e, tak więc będzie trzeba, będzie trzeba tutaj e, e, troszeczkę, troszeczkę tutaj ogarnąć. No i jak na razie mamy także, e, mamy także Starport ze strony DieStara. Pamiętajcie, że ten Starport może być o wiele za późno na to, co się za chwileczkę będzie tutaj działo, czyli Jezaela, który już kończy speedolingów, ma swoje bane'y i jego, jego e, sojusznika, który z tym Roach Warrenem oczywiście już buduje swoje pierwsze cztery roache. Ehm, no i co? No i jak na razie jak na razie mam tutaj taką sytuację, w której muszę przyznać, że chłopaki, jeśli się obronią, to będzie tutaj bardzo dobrze, ale zauważcie, ich, e, ich wall właśnie został taki troszeczkę bardziej, to, troszeczkę bardziej otwarty. Em, ciężko, ciężko będzie tutaj, e, według mnie to wyglądało. E, no i co? No i jak na razie mamy Nercia, który zresztą swój Roach Warren już także posiada. Buduje troszeczkę roachy i przez troszeczkę mam na myśli, że buduje ich nawet konkretną ilość. E, zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. DieStar w tym momencie ma troszeczkę helionów, buduje ich e, coraz więcej. E, ten, te baraki w tym momencie wracają. No i mamy pierwszą basztę, która jest budowana. E, zaraz zobaczymy, cóż tutaj będzie się... Cóż tutaj będzie się działo. Jak na razie, no po prostu daj... chłopaki muszą obronić się przed tym pushem i będą wyglądali według mnie dosyć konkretnie. E, mamy tutaj, mamy tutaj Jezaela, który już biegnie swoimi belingami. Zaraz będziemy mieli tą pierwszą Banshee, troszeczkę Helionów tutaj jest, troszeczkę Roachy także. One są wszystkie bardzo ładnie rozłożone. No i mamy e, teraz atak ze strony Jezaela, który rozbija się swoimi belingami. O to wszystko. Za chwileczkę te bane'y rozbiją się także o e, całą resztę i wygląda na to, że to może naprawdę wyglądać dosyć dobrze dla naszych graczy. Zaraz zobaczymy, jak te Heliony będą w stanie okrążyć to wszystko. E, padają nam tutaj te zerglingi, roache także, także są tutaj jeszcze w dużych ilościach. No i muszę przyznać, że to wyglądało świetnie. Te bane'y rozbiły się o budynki, dzięki temu Heliony były w stanie zająć się e, zerglingami, podczas gdy roache tankowały całe obrażenia. Mamy także pojedynczą Banshee, no i nasi gracze w tym momencie będą starali się puszować. Czy to będzie dwa do zera? Za chwileczkę się tego dowiemy. Jak na razie budowane są po prostu ogromne ilości jednostek. Mamy w tym momencie dwadzieścia pięć oraz trzydzieści cztery drony kontra dwadzieścia pięć oraz trzydzieści pięć dronów. Te, te roache są w tym momencie niszczone. No i armia wynosi odpowiednio trzydzieści cztery i pięćdziesiąt siedem dla Hiszpanów kontra czterdzieści pięć i siedemdziesiąt trzy. Ogromne siedemdziesiąt trzy ze strony Nercia, który teraz pada do naturala swoich przeciwników. <clears throat> Tutaj nie ma zbyt wielu jednostek, no i zaraz zobaczymy, czy to będzie oznaczało dosyć mocne G G. Zaraz zobaczymy ten Queen, za chwileczkę może zostać zestrzelony, dokładnie tak, nie ma tutaj chyba już w tym momencie żadnej obrony przeciwlotniczej. Ten Queen nam tutaj pada, są atakowane roache za pomocą tej Banshee, drony także nam tutaj za chwileczkę e, popadają w większych ilościach, no i te Heliony palą zerglingi, które oczywiście są e, tak naprawdę w niezbyt wielkich tutaj ilościach. Stara się jeszcze to wszystko ogarnąć, no i zaraz zobaczymy te drony, te drony są w tym momencie palone przez e, Heliony DieStara, no i stracił tutaj bardzo dużą ilość, ma dwadzieścia dwa, trzydzieści w tym momencie dronów e, ze strony, ze strony Lezaela. G G well played, jest, będzie trzy do dwóch, panie i panowie. Alastor właśnie w tym momencie wychodzi z gry i mamy Polskę, która wygrywa, wygrywa dwa do zera w tym, w tym dwa na dwa, co oznacza, że wygrywa także trzy do dwóch i po tych dwóch przegranych grach naprawdę wychodzimy tutaj, wychodzimy tutaj naprawdę bardzo mocnymi grami ze strony naszych, naszych dwóch graczy dwa na dwa i, i oczywiście tego jeden na jeden.
No ładnie, ładnie.
Super.
Ładnie, ładnie poszła. Kurde, ale nam